Hejka, tu Roż, witam serdecznie w kolejnym odcinku z wyzwania em, Biedak. Od biedaka do bogacza. E, więc tak, jesteśmy na naszej pustej parceli. Em, Patrycja robi się głodna, więc, że tak powiem, pora coś tutaj chyba złowić. Najpierw musimy najpierw znaleźć to miejsce, gdzie można rybki łowić. O, tu jest. Mm, zbyt nieswojo się czujesz? Hmm. Zbyt nieswojo. Tu kupić nie. Nie można na tym grillu takim publicznym coś zrobić. Co do jedzenia? Co tu masz? A, ptaszki. No to może jak zjesz, to lepiej się poczujesz. Weź sobie to za dziesięć, to będzie porcja na jedną osobę. Tak z ciekawości jeszcze zobaczę inne potrawy z grilla. Jakie to są z grilla? No, przygotuj miksturę ziołową, nie masz. Vegetables. Okej. Mm. To i to. Okej. No chodź. Ugrilluję sobie coś. Bolące plecy.
Uh, oh, oh.
Zjedz to.
Uh,
Zjedz. No też wszystko naraz.
Seagram. Oh.
Jeszcze, nie, bo jeszcze ten. Ril. Nie Rilla. Patrycja. Czemu? Nie. Koniec. Nie wyrzuć. Dobra, kontynuuj.
Hello.
Miała być schowaj do wyposażenia. Jeszcze raz. Schowaj. Tak. Chcesz to wyrzuć. Idź na ryby.
Jak tak będziesz szalała z gotowaniem, to nigdy nie uzbierasz pieniędzy na jakiś schron.
Mm. Oh, drone.
To jest to, zachciała ci się do toalety. Hmm, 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 hmm. Czy gdzieś tu w pobliżu są łazienki? Są. Idź, skorzystaj. No i będzie trzeba gdzieś na ławce się przekimać. Zostaw tego grilla. Patrycja! Schowaj. Stroje, zmień strój. Ubierz to i zdrzemnij się. No już, idź.
Ew.
Zdrzemnij się. Jeszcze. Okej, robisz się głodna. To tak. Najpierw to zjedz. Aha, zepsuty już był. To jeszcze lepiej. Idź, zbadaj. Aha. Ile będzie cię to trzymało? No dobra, to to proszę tutaj idź na ryby.
Oh. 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 Oh.
O, słuchawki dostała. Rybę złapała. No. Tak, wrócić do tej parceli co? Tej łazienka, jakaś łazienka. Aha, w gacie. Zrobiła. Nie wiem po co, po co ty tu przyleciałaś, skoro nie masz gdzie zrobić potrzeby swojej. Załatwić, o. Chodź, idziemy dalej. Idź na ryby.
Dobra, zacznę to jej sprzedawać. No to nic. Znowu mi Messenger zaczyna szaleć. No i cię kimnij.
Huh?
Dobra, sprzątnij to. Dobrze, że mamy wiosnę, nie jest aż tak źle.
Reginu.
No i coś czuję, że ona zaraz znowu się... Dobra, idź tam, skorzystaj. Mm, będzie deszcz. No w deszczu może się wykąpać. Chodź, idziemy na ryby. Idź. Aha, to jest brzuch cię boli. Okej.
Hmm. Hmm.
Zostaw tego grilla. Tu. Nie usiądź, tylko zdrzemnij się. Okej, ja już pomału będę ten odcinek kończyć. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!